Liposomowy heksapeptyd Botox-like w wersji wzmocnionej. Z przyjemnością i dumą Wam go przedstawiam i chciałabym Wam opowiedzieć o nim parę słów. Już poprzednia jego wersja zdobyła sobie dosłownie tysiące zwolenniczek, bo pięknie wygładzała zmarszczki mimiczne, bardzo mocno nawilżała skórę dzięki argirelinie między innymi. Natomiast teraz mamy wersję wielokrotnie wzmocnioną, bo zmieniliśmy kolejność peptydów, zamknęliśmy je w kapsułach liposomowych, także transport jest wyjątkowo głęboko, błyskawicznie i skutecznie. I w dodatku zwiększyła się koncentracja teraz do najwyższej dostępnej na rynku o 33,3%. Na co to się przekłada? Tak jak wcześniej już obserwowałyście pierwsze rezultaty szybko, ale pełne po około 3-4 tygodniach, tutaj rezultaty doskonałe są już po tygodniu, czyli skuteczność jest ogromna. Ale powstał tutaj dylemat, który ja potraktowałam też bardzo poważnie. Taka zmiana formulacji i koncentracji wymusza też zmianę ceny. My się staramy jak zwykle mitygować te zmiany, ale tutaj będzie to 25 zł i nie mam wyjścia. Ja uznałam, że absolutnie warto, dlatego że już jedna kropla, a w buteleczce jest ich 180, wystarcza nam całkowicie na okolice oczu, dolinki łez, tutaj na lwią zmarszczkę i zostaje jeszcze z tej jednej kropli nawet na brustki nosowo-wargowe, więc łatwo sobie policzyć, że przy takiej aplikacji rano i wieczorem cały ten produkt nam starczy na 90 dni, czyli na długo. No i pozostaje mi mieć tylko nadzieję, bo teraz jego los jest w Waszych rękach, że także i Wy uznacie, że warto i że Was zachwyci w równym stopniu, jak już zachwyca mnie.